Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Po wyjściu z synagogi Jezus przyszedł z Jakubem i Janem do domu Szymona i Andrzeja. Teściowa zaś Szymona leżała w gorączce. Zaraz powiedzieli mu o niej. On podszedł i podniósł ją, ująwszy za rękę, a opuściła ją gorączka i usługiwała im. Z nastaniem wieczora, gdy słońce zaszło, przynosili do niego wszystkich chorych i opętanych i całe miasto zebrało się u drzwi. Uzdrowił wielu dotkniętych rozmaitymi chorobami i wiele złych duchów wyrzucił, lecz nie pozwalał złym duchom mówić, ponieważ go znały. Nad ranem, kiedy jeszcze było ciemno, wstał, wyszedł i udał się na miejsce pustynne i tam się modlił. Pospieszył za nim Szymon z towarzyszami, a gdy go znaleźli, powiedzieli mu: wszyscy cię szukają. Lecz on rzekł do nich: pójdźmy gdzie indziej, do sąsiednich miejscowości, abym i tam mógł nauczać, bo po to wyszedłem. I chodził po całej Galilei, nauczając w ich synagogach i wyrzucając złe duchy. Oto słowo Pańskie. To uzdrowienie teściowej Szymona Piotra jest jedyne w swoim rodzaju. O innych znakach i cudach mówiono, że Jezus je powtarzał. A to uzdrowienie dokonało się tylko raz, bo Piotr miał jedną teściową i jest wyjątkowe z tego powodu, że Pan Jezus uzdrawia teściową z gorączki. A gorączka nie jest przecież chorobą. Gorączka jest objawem choroby. Gorączka towarzyszy wielu chorobom. Gorączka jest znakiem, że organizm walczy ze źródłem zapalnym, że coś się dzieje. Więc nie jest to choroba. Żeby zrozumieć to, co się wydarzyło, trzeba wiedzieć, że Ewangelia według świętego Marka tak naprawdę jest Ewangelią według świętego Piotra. A to dlatego, że Piotr był zwyczajnym rybakiem, był chłopakiem po zawodówce.
Nie znał zbyt wielu języków obcych, kiedy posłano go, aby głosić Ewangelię do Rzymu. I tam w Rzymie potrzebował tłumacza. Piotr głosił Ewangelię w swoim języku po aramejsku, a tłumaczem był Marek. Marek przekładał to wszystko na język grecki. Czyli ta historia o uzdrowieniu teściowej Piotra jest opowiedziana przez samego Piotra. Dlaczego to jest ważne? Bo Piotr podkreśla, co Pan Jezus uczynił z jego teściową. On najlepiej znał swoją teściową, wiedział, jaka ona jest. I jak mówi o jej uzdrowieniu, to pokazuje właśnie ten skutek. Jaki jest skutek? Choroba nie jest nazwana, ale żeby łatwiej opowiadało się o cudach Pana Jezusa, żeby łatwiej było zapamiętać te wszystkie znaki, to one są przedstawiane w pewnym schemacie. I zwykle jest tak, że przychodzi do Jezusa człowiek chory. Jest opisana jego choroba. Pan Jezus dokonuje cudotwórczych działań, a potem jest informacja, że ten człowiek jest zdrowy i że to działanie było skuteczne. Czyli jak spotkał ślepego, to na końcu historii o spotkaniu ślepca z Jezusem jest powiedziane: i ślepy przejrzał, zaczął widzieć. Jak spotkał człowieka chromego, to mamy informację na końcu: i człowiek ten pobiegł z radością na własnych nogach do domu. Jak spotkał kondukt pogrzebowy, mamy powiedziane: i człowiek ten ożył, został wskrzeszony. Czyli ta końcówka, ona podpowiada nam, jaka była choroba, odpowiada temu stanowi. I zobaczcie, jaka jest końcówka tego opowiadania o uzdrowieniu teściowej. Opuściła ją gorączka i usługiwała im. Czyli Piotr zauważył, że jak Pan Jezus uzdrowił jego teściową, to nie tylko teściowa została uzdrowiona z tej gorączki, ale też usługiwała im. Czyli problemem teściowej było to, że nie potrafiła służyć, że była osobą dominującą, narzucającą się, że uważała swoje zdanie za najważniejsze, że zawsze była nad. I Jezus wyzwala ją właśnie z tego egoizmu, z myślenia o sobie do służby, uzdalnia ją do służby.
Ten cud jest adresowany do teściowych i do nas. Drogie teściowe, czasem tak jest, że właśnie jak dziecko wychodzi za mąż, jak się żeni, jak zakłada własną rodzinę, to nagle pojawia się w teściowych taka gorączkowa miłość. Jak gdyby one chciały nadrobić wszystkie lata tej miłości, kiedy to dziecko było przy nich, właśnie wtedy, kiedy ono już ma być samodzielne i ma mieć własną rodzinę. I taka teściowa właśnie próbuje wejść w życie tych młodych. Jest rozgorączkowana w miłości. A dzisiaj Pan Jezus mówi, że teściowa nie może być kierownicą, ale ma być służebnicą, czyli ma służyć czasem, radą, pomocą, modlitwą. To jest dla teściowych. A dla nas to, że Pan Jezus wyzwala i uzdalnia człowieka do tego, żeby służył bezinteresownie. I słuchajcie, w dokumentach Soboru Watykańskiego II, kiedy opisuje się powołanie człowieka, jego kondycję, to można znaleźć takie piękne zdanie. Kościół napisał: człowiek to jedyne stworzenie na ziemi, którego Bóg chciał dla niego samego. Czyli jak Pan Bóg stworzył góry, to po to, żebyśmy na te góry wchodzili, żebyśmy te góry podziwiali. Jak Bóg stworzył morze, to po to, żebyśmy pojechali na plażę i tam odpoczęli w pięknym krajobrazie. Jak Bóg stworzył świnie, to po to, żebyśmy jedli krupnioki i żebyśmy mieli szynkę. A człowieka stworzył dla niego samego, bo go pragnął, bo go chciał, bo go kocha. I dalsza część tego zdania jest taka. Nie może ten człowiek jednak się odnaleźć w pełni inaczej, jak tylko przez bezinteresowny dar z samego siebie. Jeśli chcemy być szczęśliwi, jeśli chcemy być spełnieni, to Bóg nas tak stworzył, że mamy być bezinteresownym darem dla innych. Dać siebie dla dobra innych, czyli po prostu służyć. To jest ta służba. Bycie darem dla innych. Nie lubimy tego słowa sługa, służebnica, służący. Ale to słowo ma właśnie to znaczenie. Bądź darem bezinteresownym dla innych. Czyli staraj się obdarzać dobrem innych bezinteresownie. Pomyśl, Kiedy rano się budzisz, co ja mogę zrobić, żeby ta osoba, z którą żyję pod jednym dachem, była ze mną szczęśliwa? Nie czekaj na to, co ona ma zrobić dla ciebie, ale co ty możesz jej dać. W jaki sposób możesz ją uszczęśliwić. Jak będziemy wszyscy w ten sposób myśleli, świadomi tego, że nasze spełnienie, nasze szczęście jest w tym, żeby być bezinteresownym darem, to będzie nasze życie piękne. I teraz zobaczcie, że Pan Jezus wyzwolił z egoizmu nie tylko teściową, uzdrowił ją do służby nie tylko ją jedną, ale można powiedzieć całe Kafarnaum, bo tam, gdzie jest Jezus, tam człowiek się zmienia, jeśli do tego Jezusa przychodzi, jeśli tego Jezusa zauważa. Skąd my to wiemy, że zmienił całe Kafarnaum? Po tej informacji, z nastaniem wieczora, gdy słońce zaszło, przynosili do niego wszystkich chorych i opętanych. Pewnie tak było, że nawet nie mieli świadomości, jak wiele osób chorych i potrzebujących znajduje się w ich mieście. Ale właśnie Jezus swoją obecnością wyzwolił ich z egoizmu. Przestali myśleć tylko o sobie. Zaczęli dostrzegać w potrzebie drugiego człowieka, tego, którego mieli pod jednym dachem, obok siebie najbliżej, i przynosili ich do Jezusa. Dobra nowina dzisiaj jest taka, że Pan Jezus potrafi nas wyzwolić z egoizmu, który zatruwa nasze życie. Człowiek, który myśli tylko o sobie, jest zgorzkniały, smutny i pretensjonalny. Natomiast ten, który jest darem dla innych, może znaleźć tutaj na ziemi spełnienie. Może być szczęśliwy. Co trzeba zrobić? Trzeba zaprosić Jezusa do swojego domu. Tak jak zaprosił go Szymon Piotr i Jezus przyszedł do domu, w którym mieszkał razem z teściową. Tak jak zrobili to mieszkańcy Kafarnaum, dostrzec obecność Jezusa w moim otoczeniu, w mojej miejscowości. Zobaczcie, na naszym osiedlu dzielnicy jest kościół świętego Józefa Robotnika, ta świątynia, a w tej świątyni jest Najświętszy Sakrament przez cały dzień wystawiony. To jest ta obecność. Przyjdź, zatrzymaj się przy Nim. Niech przemieni Twoje serce, niech wyzwoli z egoizmu. I tego sobie życzmy nawzajem, by Pan Jezus uzdrawiał nas właśnie z egoizmu, a uzdalniał do służby, do bycia bezinteresownym darem dla innych. Amen.